Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was omówienie sześćdziesiątego pierwszego rozdziału mangi Dragon Ball Super. Manga w tym miesiącu wyszła dwa dni wcześniej niż zwykle, bo osiemnastego, nie dwudziestego, ale od razu mówię, że w przyszłym miesiącu, czyli w lipcu, ponownie będzie y, premiera dwudziestego dnia miesiąca, także wracamy prawdopodobnie już do... Nie wiem dlaczego w tym miesiącu był wyjątek, ale dla mnie to nie jest żaden problem, że manga ukazała się dwa dni wcześniej, ponieważ był to rozdział, na który czekałem bardzo, z wielkim niecierpliwieniem. Tyczy się on Vegety, jak już dobrze pamiętamy, jako że ostatni odcinek skończył się w ten sposób, że Vegeta w końcu przybył na ziemię po swoim morderczym treningu na Yardrat z tajemniczą techniką, która miałaby niby pokonać Moro, miałaby niby pomóc w walce z Moro, który zaczął już wysysać planety, wysysać energię z tylu planet, że jest nawet nie do pokonania dla Goku w Ultra Instynkcie Omenie. Goku, jak już wiemy, leży gdzieś obok na wpół żywy. Reszta naszych bohaterów, Gohan, Piccolo, nie ma już absolutnie nic do powiedzenia. Jedyna nadzieja do tej pory w, w ziemi leżała właśnie w Goku, a jako że Goku nie, nie dał rady pokonać Moro, teraz ta nadzieja przeszła na Vegetę, który pojawił się w ostatnim momencie i ma jakiś as w rękawie. Zaraz zobaczymy, jaki to jest as w rękawie, ponieważ dzisiejszy odcinek nazywa się Vegeta Reborn, czyli odrodzenie Vegety, odrodzony Vegeta, coś w tym stylu. Zaraz się przekonacie, że nie jest to jedynie odrodzenie fizyczne, ale również mentalne, jeśli chodzi o podejście Vegety, o jego rozwój, jaką, jaki przeszedł jako postać. Oczywiście dzisiaj również mam przygotowane dla was kilkanaście, w zasadzie to ponad dwadzieścia kadrów. Chciałem narysować trochę więcej, ale ze względu na to, że obecnie staram się wrzucać filmy codziennie już od ponad dwóch tygodni. Prawdopodobnie wiem, że część osób, która teraz ogląda mangę, ogląda tylko u mnie mangę, ale chciałbym też y, zaprosić do obejrzenia innego kontentu, ponieważ wczoraj wrzuciłem ostatni odcinek reakcji na Anime War, na fanowskie anime. Bardzo podobała mi się seria, aktywność pod filmami była rewelacyjna. Chciałbym jeszcze ostatni raz, już przyrzekam, was, wam podziękować na to, za to. Jeszcze chciałbym wam tylko pokazać statystykę. W maju, kiedy nie wspominałem o subskrybowaniu mojego kanału, yy, subskrybowało go tyle procent, a tyle nie subskrybowało. A w czerwcu, kiedy zacząłem wspominać o tym, że można faktycznie zasubskrybować mój kanał i że nie wiąże się to z żadnymi problemami, ani z tym, że wyskoczę wam z lodówki, ani z mikrofali, nie będziecie mieli miliona powiadomień, bo w zasadzie to możecie ustawić, że nie, żeby nie dostawać powiadomienia, ale jeżeli lubicie moje filmy i lubicie je oglądać, to, to serdecznie do tego zapraszam. Tak czy siak, bardzo dziękuję. Przechodzimy już do omówienia, ponieważ dzisiaj zaczynamy z wysokiego C. Vegeta. Vegeta w ostatnim panelu ostatniego rozdziału wyruszył w stronę Moro i dzisiaj rozpoczyna od potężnego uderzenia w brzuch. Moro zostaje odepchnięty. Wszyscy stoją z boku i czekają tylko na to, aż Vegeta pokaże swoją moc. Piccolo i reszta zauważyli, że faktycznie Vegeta jest silniejszy, ale nadal nie wiedzą, na czym ta siła polega. Zauważyli, że jego poziom mocy wzrósł, ale czy jest to na tyle duży poziom mocy, żeby być w stanie zagrozić Moro? Zaraz zobaczymy. Moro y, został odepchnięty przez Vegetę. Widać na jego twarzy zarysowany ból, robi takie uff.
Moment po przyjęciu tego uderzenia przez Vegetę uśmiecha się pod nosem. Gohan krzyczy, to ledwo miało jakikolwiek efekt! Osiemnastka mówi, co się dzieje? Tak się przechwalał, ale chyba nie potrafi przywalić. Can't deliver, czyli że nie potrafi zaspokoić e, oczekiwań wobec tego, co mówił wcześniej. Moro odpowiada na to uderzenie Vegety. Faktycznie, zyskałeś bardzo dużą e, siłę, ale nadal nie jesteś ze mną w stanie konkurować. Vegeta wygląda na zupełnie niewzruszonego tym faktem, że, że uderzenie nie zrobiło żadnego wrażenia na Moro. Doskakuje kolejny raz do Moro. Moro jest zdziwiony, dlaczego Vegeta dalej kontynuuje bicie głową w mur. Można pomyśleć na pierwszy rzut oka. Kanonada ciosów saiyańskiego księcia ląduje na na klatce piersiowej, na ciele Moro. Piccolo razem z resztą naszych protagonistów oglądają to y, z daleka i komentują: Vegeta stał się znacznie silniejszy, ledwo go rozpoznaje, ale Moro jest znacznie bardziej silny niż on. Jest na poziomie, którego nie da się przeskoczyć zwykłym treningiem. Podczas gdy Vegeta naciera cały czas na Moro swoimi pięściami, ten w końcu łapie jedno, jeden jego cios, uśmiecha się i mówi: poddaj się, Vegeta. Po czym wykopuje go, Vegeta ląduje w skale. Moro stoi dalej uśmiechnięty i mówi: mimo wszystko masz moje uznanie za wspięcie się na takie wyżyny. Vegeta jest wbity w ścianę, ale nawet nie otwiera ust, żeby oddychać ustami. Wiecie, o co chodzi, nie ma nawet zadyszki. Moro dodaje tylko, że będziesz moim najlepszym jak do tej pory posiłkiem. Chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, że Vegeta teraz jest silniejszy niż Goku był w Ultra Instinct Omenie. Chciałbym tylko ten fakt rzucić w eter, żeby, żeby wybrzmiał. <laughs> Vegeta idzie dalej w zaparte. Odbija się od ściany, do, w którą został wbity, dalej atakuje Moro, wyprowadza kolejne gradobicie ciosów. Widać, że wkłada w nie coraz więcej siły, ponieważ na jego twarzy zaczyna się malować zacięcie. Wszyscy się zastanawiają, o co mu chodzi. Czy, czy, czy nie może zaakceptować tego, że po takim treningu nadal nie jest w stanie zagrozić Moro i po prostu wpadł w szał, dlatego go tak atakuje? Piccolo mówi, nie wydaje mi się. Vegeta nigdy nie był osobą, która źle odczytuje siłę przeciwnika. Piccolo e, powiedział takie słowa, które mogą być tutaj trochę kontrowersyjne. Dodam coś od siebie. Czy Vegeta faktycznie był takim człowiekiem, który, który nigdy nie odczytał siły przeciwnika źle? Słowa Piccolo faktycznie mogą być prawdziwe, ale chciałbym dodać do nich tutaj rzecz, która na pewno musi być dopowiedziana. Nawet jeśli Vegeta faktycznie przez całe swoje życie zawsze odczytywał dobrze siłę przeciwnika i nigdy się nie pomylił co do tego, co do oceny siły przeciwnika, to zawsze tak czy siak stawał do walki. Także myślę, że nawet gdyby faktycznie Moro był silniejszy od Vegety, to ten zachowywałby się dokładnie w ten sam sposób, tylko że w tym wypadku ma plan, a wtedy by go nie miał. Czy to w wypadku Jirena, czy to w wypadku Androida osiemnastego, czy to w wypadku Goku Blacka i tak dalej, i tak dalej. Zawsze podejmował walkę i niezależnie od tego, czy był silniejszy, czy był słabszy. Także tutaj myślę, że do tych słów Piccolo warto dopowiedzieć taką rzecz. W międzyczasie Moro jest już znudzony tym wszystkim, jest już poirytowany, że Vegeta cały czas atakuje go w ten sam sposób. Mówi, wystarczy tego nonsensu, Vegeta. Próbuje go złapać, mimo tego Vegeta robi unik, wyprowadza kontrę, uderzając go w twarz. Goku w międzyczasie wszystko widzi, patrzy zdziwiony w tę stronę, jakby faktycznie już wiedział, o co chodzi. Ma tutaj Goku taki wyraz twarzy, jakby wiedział już, co się zaczyna święcić. Po uderzeniu Vegety w twarz yy, Moro wyprowadza jeszcze jedno potężniejsze kopnięcie. Wszyscy się zaczynają dziwić, dlaczego nagle ataki Vegety zaczynają działać. Moro już kompletnie rozwścieczony łapie Vegetę za barki, tak tutaj łapie go, wiecie, chwyta go, podnosi go do góry i wbija go w ziemię, tworząc wielki kran.
Wielki krater, no taki powiedzmy średni krater, <laughs> wielkości Vegety, to taki średni krater, po prostu dziurę w ziemi tworzy i Moro zaczyna dyszeć. Patrzy na swoje ręce i myśli, co się dzieje, jakby zaczynał słabnąć, czy co się, co się dzieje. Na początku przecież uderzenie Vegety nie zrobiło na nim kompletnie wrażenia, a chwilę po tym, mimo tego, że Vegeta ani trochę nie stał się silniejszy, te ataki zaczynają wchodzić. Vegeta momentalnie pojawia się z powrotem przed Moro, ociera tylko brud z twarzy i Goku wykrzykuje: tak myślałem! Goku już wie, o co chodzi. Zaraz my się też dowiemy, o co chodzi. Kolejne uderzenie Moro jest uniknięte przez Vegetę. Vegeta wyprowadza wielkiego kopniaka w bok Moro i teraz widzimy coś bardzo ciekawego. W momencie, kiedy Vegeta kopie Moro, z jego boku, z jego ciała zaczynają uciekać ki. Kropelki ki zaczynają jakby uciekać, wiecie, takie bańki. Vegeta unika kolejnego ataku Moro, potem robi backflip do tyłu, blu, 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 odskakuje i w ten sposób znajduje się tuż przy Goku. Goku woła Vegetę: Vegeta, twój nowy ruch, czy to jest... Vegeta odwraca się w stronę Goku i mówi: Forced Spirit Fission. Forced Spirit Fission. W dosłownym tłumaczeniu można to przetłumaczyć jako wymuszone rozszczepienie ducha. Oczywiście tyczy się to ki i oczywiście widzieliśmy, że przy kopnięciu Vegety e, energia z ciała Moro zaczęła ulatywać. Można już w tej chwili się domyślić, że jest to technika, która albo przy pomocy ataków, albo może też w jakiś inny sposób, o którym jeszcze nie wiemy, wymusza jakby ulatywanie ki z przeciwnika. Zaraz dowiemy się, w jaki sposób i na czym konkretnie polega ta technika. Vegeta po y, zdradzeniu Goku, jaka, jaka jest to technika, podlatuje z powrotem w stronę Moro, kontynuując swoją taktykę, która po prostu polega na tym, że go bije, używając tej techniki. Gohan z Piccolo cały czas obserwują walkę i mówią, cały czas więcej jego ataków zaczyna dosięgać celu. Czy Vegeta staje się silniejszy? Piccolo mówi, nie, wygląda na to, że to Moro staje się coraz słabszy. Widzimy kolejne ataki Vegety, które trafiają w Moro i przy każdym tym ataku Ki zaczyna ulatywać. Gohan z Piccolo patrzą do góry i nad ich głowami ta energia, która została, która cały czas ulatywała z Moro, stworzyła coś w stylu Genki Damy. Wielka kula energii, która zaczęła ulatywać z Moro, stworzyła wielką taką Genki Damę, powiedzmy w cudzysłowie, ponieważ nie jest to Genki Dama, ale stworzyła wielką kulę energii, która wisi w powietrzu. Vegeta cały czas atakuje Moro. Moro po kolejnym, po kolejnym mocnym kopnięciu w brzuch wypluwa wielką garstkę energii, po czym nagle zaczyna mu rosnąć broda. Wygląda, zaczyna wyglądać tak, jak wyglądał na początku sagi. Jak widzieliśmy tego starego, spróchniałego Moro z brodą, Moro zaczyna cofać się do, do swojego pierwotnego wyglądu, zanim, zanim zaczął kraść energię z istot ludzkich i w ogóle żywych istot. Jaco krzyczy, wraca do swojego starego wyglądu, dosłownie! Vegeta uśmiechnięty mówi do Moro, cała ta energia, którą zabrałeś dla siebie, wszystkie te dusze, cała ta życiowa energia, po prostu ją oswobodziłem. Vegeta podnosi rękę do góry, zaciskając pięść i robi pap! I ta kula energii, ta Genki Dama z, z energii, którą Moro ukradł, a teraz którą Vegeta wyzwolił, rozwala się, rozszczepia się i energia zaczyna lecieć po całym wszechświecie. W pałacu Kamiego Dandy, Eska i Popo obserwują całą sytuację. Dandy już się domyśla, o co chodzi i przenosimy się na Yardrat, na którym stary Pybara mówi: energia skradziona przez Moro teraz wraca do swoich pierwotnych planet, do miejsc, z, z których została skradziona. Vegecie się udało, krzyczy mały ziomeczek, też jardratański.
Piccolo w tym czasie doskakuje z Gohanem do Goku, który siedzi cały pokiereszowany cały czas na ziemi. Piccolo pyta Goku, co to za ruch? Wytłumacz, co, o co chodzi. Goku już znał ten ruch, jak, jak widać. Słyszał o nim prawdopodobnie, kiedy był na Yardrat po sadze, po walce z Freezerem. Jednak nie był się w stanie tego nauczyć. Póki nie będzie polskiej oficjalnej nazwy, będę nazywał to wymuszonym rozszczepieniem ducha. Albo może roz, wymuszonym rozszczepieniem ki. I tutaj słuchajcie, to jest bardzo ważna rzecz. Rozdziera ta technika rzeczy, które zostały y, złączone za pomocą absorpcji albo fuzji. Myślę, że tutaj bez przypadku nie wspomniano o fuzji, ponieważ gdyby miała być tutaj tylko absorpcja, to moglibyśmy się domyślić, że Vegety technika prawdopodobnie przyda się tylko w tym przypadku. Ale mamy też, mamy też informację, że technika, której używa Vegeta, działa również na fuzję. Czyli na przykład gdyby Vegeta walczył z Keflą, to prawdopodobnie też mógłby te ki z Kefli wydobywać i Kefla by się roz, rozcaliła. Mówię kompletnie przykładowo. Jest to technika, która rozdziera rzeczy, pozbywa ich energii, które zostały stworzone za pomocą absorpcji, czyli tak jak w przypadku Moro. Moro, siła Moro polegała na tym, że opierał się na energii, który, którą ukradł innym planetom, innym stworzeniom, jakby został zbudowany z tej energii, którą ukradł. Podczas gdy Vegeta cały czas walczy z Moro, okazuje się, że Goku faktycznie wie o tej technice, ale nigdy nie widział jej na własne oczy. Czyli tak jak powiedziałem, prawdopodobnie słyszał o niej, gdy był na Yardrat. Nad głowami naszych bohaterów energia widać, że ulatuje. Piccolo patrząc na nią mówi, czyli mówisz, że to jest ta energia, którą ludzi, których zabił? Vegeta słyszy te słowa, które mówi Piccolo, odwraca się do niego i mówi słowa, które naprawdę, jak pierwszy raz przeczytałem, sprawiły, że aż otworzyłem oczy bardzo szeroko i uważajcie, bo teraz też to będzie mocne. Vegeta mówi do Piccolo, że jego moc byłaby w stanie nawet rozdzielić tych dwóch Nameczan, których dawno, dawno temu zaabsorbował, za zaasymilował, z którymi się złączył. Naila i Kamiego. I mówi jeszcze, chciałbyś spróbować? Była to tak naprawdę fuzja, więc jest to możliwe. Jestem ciekaw kiedy i czy jeszcze w tej sadze zostanie użyta ta druga jakby część tej techniki. Kiedy zobaczymy tę technikę, kiedy jest używana przeciwko fuzji. Zobaczymy, ale idziemy dalej. Goku mówi do Vegety, nieźle Vegeta, to był ruch, którego, to była technika, której ja się nie dałem rady nauczyć. Vegeta mówi, oczywiście, że się nie dałeś rady nauczyć. We underwent the same training. Przeszliśmy przez ten sam trening, ale ja jestem znacznie bardziej utalentowany od ciebie. Victory is mine this time, Kakarot. Tym razem zwycięstwo jest moje, Kakarocie. Goku jest troszeczkę przerażony, ale mimo wszystko się uśmiecha. W tym y, momencie rozdziału wiedziałem, że albo to się skończy teraz i Vegeta faktycznie dostanie wielki win, albo coś się stanie, ale czytamy, oglądamy dalej. Vegeta bez żadnego problemu, już nawet bez zadyszki, wzlatuje do góry, kopie Moro, pozbywając go cały czas energii. Walka trwa. Mówi do niego w tym czasie, jeśli mam być szczery, to nigdy mi się nie podobało. Absorpcja, fuzja i całe, wszystkie te rzeczy. To niedobrze odwzorowuje wewnętrzną siłę, prawdziwą siłę, którą jednostka posiada. Wszystko to, czego pożądam, to jest fair fight, czyli uczciwa walka. Nigdy mu się nie podobały te wszystkie absorpcje, te wszystkie fuzje. To nie jest w jego stylu i ja też się z tym zgadzam, że to nie odwzoruje dobrze, to nie odwzorowuje dobrze siły jednostki, no bo w zasadzie W przypadku Potary czy w przypadku fuzji wiemy, że jeśli to jest Goku, jeśli to jest Vegeta, to jest łącząc się nie są tacy, prawda? Fuzja i jako sama technika, czy Potara jako sama technika, znaczy fuzji, mnoży wielokrotnie te siły, więc jakby Gogeta i Vegito są znacznie silniejsi niż suma Goku i Vegety. Także Vegecie nigdy to nie odpowiadało, żeby korzystać z tych dodatkowych sił. Oczywiście w niektórych przypadkach były one niezbędne, ale jakby leży to w charakterze Vegety. Vegeta cały czas kontynuuje monolog w stronę Moro i mówi, dlaczego nie mógłbyś przestać polegać na sile skradzionej od innych i zacząć po prostu walczyć z tym, co masz. Kiedy Moro ląduje plackiem na ziemię, Vegeta doda-, dodaje na sam koniec, chyba że twoja moc nawet nie pozwala ci na stanie w miejscu. Broda Moro zaczyna coraz bardziej rosnąć, zaczyna coraz bardziej przypominać tego Moro, którego widzieliśmy na początku sagi, chociaż wtedy jego broda była taka bardzo długa, teraz ma taką, taką jak ja miałem miesiąc temu na omówieniu mangi. Gohan z Piccolo przenoszą Goku na skałkę, troszeczkę dalej niż, yy, niż wcześniej byli. Piccolo pyta, Vegeta trenował na Yardrat? Tak, wygląda na to, że tak. Kiedy mowa jest o Yardrat, przenosimy się znów na planetę Yardrat, na której trwa rozmowa tego małego ziomeczka i Pybary. Hacka. Hacka się nazywał ten mały ziomeczek. Mamy tutaj kolejną informację na temat techniki Vegety, mamy tutaj kolejne szczegóły. Zaraz dowiemy się, jak mniej więcej działa ta technika i co mają na myśli, mówiąc, że taki wraca do osób, które zostały jej pozbawione. Stary Pybaro, jeśli te planety, które zostały pozbawione energii, dostaną z powrotem tę energię, to czy mieszkańcy zostaną wskrzeszeni? Pybara mówi, że nie. Za dużo czasu już minęło, żeby te wszystkie rasy zostały wskrzeszone, aczkolwiek wskrzeszenie jest możliwe dla, e, dla gatunków, które posiadają dużą siłę życiową. I takimi, proszę Państwa, gatunkami są Nameczanie. Przenosimy się na Namek. Widzimy splądrowaną wioskę Nameczan, gdzie leżą trupy Nameczan, ale nie są to trupy, pra-, pragnę zaznaczyć, że nie są to trupy, które zginęły przy bezpośredniej walce, bo niestety takich Nameczan, takich gatunków, takich osobników nie można wskrzesić, ale jeśli ktoś umarł ze względu na wycieńczenie, że Moro wyssał ich całą energię i dlatego padli z wycieńczenia, takie osobni-, tacy osobnicy zostaną wskrzeszeni i tak właśnie się dzieje teraz na Namek. Nameczanie zaczynają wstawać, co czuje Eska, który znajduje się w pałacu Kamiego, wyczuwa, że wielka ilość Nameczan zaczyna wracać do życia i powtarza to, co właśnie teraz wam powiedziałem. Dodatkowo dodaje, że prawdopodobnie jest to też kwestia smoczych kul. Smocze kule w jaki, jakiś sposób broniły tych ciał leżących, że one nie zgniły, że, że właśnie one pozwoliły na to, żeby po tylu miesiącach nawet od ich śmierci była możliwość wskrzeszenia. Przenosimy się z powrotem do walki Vegety i, Go, y, i Moro. Vegeta cały czas w ten sam sposób atakuje Moro. Moro cały czas w ten sam so-, sposób staje się coraz słabszy. Vegeta mówi do niego: wykrztusisz każdą resztkę energii, którą ukradłeś od czasu twojej małej ucieczki z więzienia. Teraz przechodzimy do momentu, który bardzo mi się podobał i jednocześnie zasiał we mnie trochę ziarno niepewności. Zastanawiałem się, coś tutaj takiego jest zbyt wyniosłego, coś się tutaj takiego, ta rozmowa jakoś mi się, mimo tego, że mi się podoba, to mi się trochę nie podoba, bo albo to jest ostatni moment Dragon Balla Super całej serii w ogóle, albo coś się zaraz stanie. Słuchajcie, P- Piccolo mówi: hej Goku, myślałeś kiedykolwiek, że urośnie w ten sposób? Że Vegeta świntuchy urośnie, a nie, już.
Nie, nie, nigdy bym nie pomyślał, nie mogę powiedzieć, żebym tak pomyślał. Spodziewałem się, że nauczy tej nowej techniki i że będzie tak potężny jak teraz. Piccolo mówi, że nie w tym sensie. Chodziło mu o to, że urośnie jako osoba, jako człowiek. Zapomniałeś, że raz, że kiedyś przyleciał tutaj, żeby podbić ziemię? I zobacz, teraz walczy w jej obronie. Mało tego, wygląda na to, że próbuje jakby odpokutować za wszystkie swoje grzechy, które w przeszłości zrobił. Goku pyta, grzechy? Tak jak masowe rzezie na Namek, które, które przeprowadził. Wszystkie te rzeczy złe, które zrobił jeszcze będąc w armii Freezera. Piccolo kontynuuje i mówi, wydaje mi się, że po prostu chce mieć czystą kartę po tym wszystkim. Zmazać wszystkie swoje grzechy i odpokutować za to, co zrobił złego w swoim życiu. Goku mówi, naprawdę zastanawiasz się nad takimi rzeczami? <laughs> I to wszystko dlatego, że spotkał ciebie, Goku. Ty go zmieniłeś. Goku mówi, ja? Ja po prostu chciałem walczyć z najsilniejszymi ziomkami i to tyle. I to działa w twoim przypadku. Nie zmieniłeś się ani trochę od pierwszego dnia. I nie musisz się zmieniać. Goku kompletnie nie kuma czaczy i mówi, mówisz to jako dobrą rzecz? Piccolo z politowaniem, ale mimo tego ze szczerym uśmiechem kwituje całą, całą rozmowę, mówiąc, zastanawiam się. Wygląda na to, że Vegeta tym razem ma na to przewagę, że zrobił lepszą robotę niż ty w tym wypadku. Goku patrzy z uśmiechem i mówi tak, ale znowu go prześcignę. Tylko poczekaj. Jaco się wszystkiemu przysłuchuje i mówi, czekaj, będziesz trenował dalej, nawet jeśli nie ma złego gościa? I weź tu mów o obsesji. Vegeta nagle przerywa ich rozmowę i mówi, hej Jaco, potrzebujesz go żywego czy martwego? Mogę go zabić? Jaco mówi, zabij go, przecież my go trzymaliśmy w więzieniu tylko dlatego, że nie było nikogo tak silnego, żeby go zabić, więc jeśli możesz, proszę bardzo, yy, baw się dobrze. You heard him. Sadly for you, I am no knife fool like Kakarot. You'll regret ever breaking out of prison once you're in hell. Będziesz żałował tego, że uciekłeś z tego więzienia, jak już będziesz w piekle. Ale Moro nagle wstaje. Chwiejąc się wstaje i mówi, wierzysz w to, że ty nie pójdziesz do piekła? Vegeta już bez uśmiechu na ustach odpowiada, kiedy umrę? Oczywiście, że jestem przydzielony do piekła. W końcu przecież jestem złym, jestem villainem, powiedział tutaj. Villain to, wiecie, to jest ten główny zły jakby. Czarny charakter, o tak powiedzmy. Jestem przygotowany na konsekwencje już od dłuższego czasu. I nagle Moro się uśmiecha i mówi tak. Vegeta dalej kontynuuje, ale ty pierwszy. Spotkasz mnie tam na dole kiedyś. Jak już będę martwy, wpadnę powiedzieć cześć. Zaczyna się niestety ten moment, w którym zły zaczyna się bardzo podejrzanie śmiać. I to jest ten moment, w którym Moro zaczyna się śmiać. He he he, ha ha ha. Co jest takiego śmiesznego, pyta Vegeta. Nie planuję iść do piekła. Planuję rządzić galaktyką przez wieczność. Co? Co on powiedział? Wszyscy się pytają. Uciekasz się do bełkotu bezsensownego, mówi Vegeta. Ledwo została jakakolwiek w tobie krzta energii. Ale Moro nagle uśmiecha się i mówi, ale nadal mam swoją magię. Rób! Pokazuje się wielki słup energii, który zasłania Moro. Moro nagle znika, wszyscy się zastanawiają. Vegeta krzyczy, damn it! Jaco pokazuje na górę, tam! Vegeta! Uciekł w, uciekł w niebo! Bez, Vegeta bez chwili zahamowania rusza za Moro w pościg. Dolatuje Moro do swojego statku, którym uciekał Shimoreka i Seven Three. Bez żadnego słowa zabija Shimorekę, pali go po prostu na węgiel, wlatuje na pokład i paraliżuje Seven Three, czyli tego androida, który potrafił kop- kopiować cudze moce, z którym walczył wcześniej Piccolo z Gohanem. Moro mówi, Na szczęście dla mnie zaplanowałem wszystko do przodu i utworzyłem backup, utworzyłem kopię zapasową w tobie. Podczas gdy Vegeta dolatuje już na statek, widzi tylko koszmarny widok Moro zjadającego, wpychającego sobie ciało siedem trzy do ust. Po prostu widać, jak jego na surowo. Co ty kurwa robisz? Mówi Vegeta. Vegeta próbuje wy- wyrzucić Ki Blasta w jego stronę, ale jest już za późno. Statek wybucha, wszyscy patrzą z dołu. Co się tam stało? Pojawia się nowy Moro. Vegeta patrzy na niego przerażony i nagle widzimy, jak Vegeta z impetem spada na ziemię, przemienia się z powrotem w swoją bazową formę. Goku krzyczy: nie! Ki Moro wróciła do normy! Nie! Jest jeszcze większa niż była kiedykolwiek! Gdzie jest siedem trzy? Pyta Piccolo. Nie mów mi, że... Wszyscy podbiegają do leżącego Vegety. Wszystko dobrze, Vegeta? Tata! Tam jest Moro! Krzyczy Gohan do swojego tatusia. I nagle widzimy Moro. Przetransformowanego Moro w nowej odsłonie. Pokażę tutaj moje odwzorowanie z Painta. Narysowałem tego Moro tutaj w Paincie. Nie będę wklejał kadru z mangi. Tak wygląda mniej więcej Moro. Dolna część jest bardzo podobna do tej, która była wcześniej. Tak teraz wygląda Moro. Jest to połączenie Moro siedem trzy. Derniu! Czemu zmieniłeś swoją twarz? Moro kompletnie odnowiony, jeśli chodzi o wygląd, jak i również o siłę mówi. Nie tylko swoją magię trzymałem w siedem trzy jako, jako kopię. Co to znaczy? Co było również w nim? Combat abilities, moje zdolności walki. Byłem w stanie utworzyć kompletną kopię zapasową w jego środku. Gohan mówi: i, i właśnie go zaabsorbowałeś? To przywróciło mnie do poprzedniej chwały i jeszcze więcej. Niestety byliście tak blisko, żeby mnie pokonać. I tym szokującym zakończeniem kończymy rozdział sześćdziesiąty pierwszy. Moro był w stanie zaabsorbować siedem trzy. Masz wszystkie umiejętności, całą siłę, którą wcześniej posiadał, plus jeszcze ma umiejętności siedem trzy. siedem trzy miał bardzo yy, przerażającą umiejętność. Był w stanie kopiować umiejętności każdego, kogo złapał za szyję. Widzieliśmy, że był w stanie umiejętności Gohana, go, umiejętności Piccolo skopiować. Miał też umiejętności Moro i właśnie tę kopię zapasową teraz Moro wykorzystał, pochłaniając siedem trzy. Czy Vegeta będzie w stanie użyć tej techniki teraz przeciwko Moro? Vegeta naprawdę dostał y, mocne uderzenie, przemienił się do swojej bazowej formy. Wszyscy są kompletnie bezradni w stosunku do tego, co się teraz dzieje. dwudziestego lipca dowiemy się, co się dzieje dalej. Jestem tylko troszeczkę zawiedziony, że Vegeta nie, że Vegecie nie udało się zakończyć tej całej sagi, chociaż cieszę się, że ona dalej trwa, ponieważ bardzo mi się podoba i myślę, że jeszcze będzie okazja na to, żeby Vegeta w tej sadze, jak i również inni tutaj, którzy cały, cały czas obecni, pokazali, na co ich stać. Bardzo rozdział mi się podobał. Oczywiście ja jestem fanboyem, także mi się zawsze będzie wszystko podobać. No nie, nie wszystko, okej, dobra, nie przesadzajmy. Jeśli wam się podobało tak czy siak moje omówienie, nie zapomnijcie o zostawieniu oceny, tak jak wspominałem, możecie zostawić też suba. Nie będziecie mieli mnie w mikrofali ani w lodówce, nie będę wam wyskakiwał, chyba że, że będziecie chcieli. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.